Siema widzowie, z tej strony Ignacy, a teraz robimy reakcję na piosenkę Palion Zielone cztery. Lecimy. Ej, fajnie się zapowiada.
Chcę w garażu tyle koni, jakbym miał rodeo, żeby pół tony mi ważył brelok z kluczykami dem.
U, Lambo.
Wyścig szczurów to nie dla mnie, no bo pierwszy byłem zawsze.
Dobre.
Oni patrzyli na podium, a ja sam zdobyłem je.
Dobrze się zapowiada.
Pytasz o chwilę, widziałem D M. Pięć koła ludzi przez godzinę śpiewa zielone, zielone. Wychodzę tyłem, Palion, gdzie idziesz?
Tak. Ej, fajne, podobno to jest najdroższy klip na świecie, na świecie.
Wracam za chwilę. Idę na spokojnie spełniać nowy sen. Big, big, nie designera, mam Palion style.
Najdroższy jakby klip Paliona.
Big, big, czuję słońce, no to leci szyberdach, yeah. Dla was jestem niewygodny. Byłem, jestem, będę, nowych przeżyć nadal głodny.
Fajne.
Znowu robię show, daj mi przejście, cały czas on top. Mam co zechcę, Palion młody gość. Jeszcze więcej, nie powiem stop. Obok baby, nie martw się o sos. Money, money, wrzucam nocą piąty bieg.
Ej, mega.
Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem, a ja jadę dalej. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. Dzięki money, money, wrzucam nocą piąty bieg.
Ej, mega dobre.
Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem, a ja jadę dalej. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. Mój styl świeży i słychać jak zielone, znowu boli.
Fajne.
Coin flip wyszło jak nic, emeraldy w Lambo. Idę na szczyt, wybuduję willę o jednej zapomnij. Będzie grane to dla całej Polski, a zielone to się nigdy już nie skończy. To dla fanów O G, znowu robię show. Daj mi przejście, cały czas on top. Mam co zechcę, Palion młody gość.
Fajne. Jest energia w tej muzyce.
Jeszcze więcej, nie powiem stop. Obok baby, nie martw się o sos. Money, money, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem, a ja jadę dalej. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę.
Ej, mega fajne. Tu jest to Lambo, zielone dwa.
To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę.
Jest zielone jeden.
Daj mi szczęście, cały czas on top. Mam co zechcę, Palion młody gość.
Mega.
Jeszcze więcej, nie powiem stop.
Ciekawe, czy będzie z zielone, będzie zielone pięć.
Obok baby, nie martw się o sos. Money, money, wrzucam nocą piąty bieg.
Jestem mega ciekawy.
Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem, a ja jadę dalej. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę.
Mega. Podoba mi się.
To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę.
Mega. Także no, moja reakcja jest dziesięć na dziesięć, w sensie no dziesięć na dziesięć jest, nie? dziesięć na dziesięć, jeszcze raz to powiem i fajna, fajna piosenka. Mam nadzieję, no nie wiem, za nie mówiłem po prostu, ja już jej słuchałem, ale jak się słucha kolejny raz i jeszcze kolejny, to jest coraz lepszy. Lepsza ta piosenka, także mega fajne i no, dzięki za oglądanie, cześć!